Witam wszystkie koziorożce na czytaniu miesięcznym. Robimy czytanie na czerwiec dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zobaczmy, co idzie do naszych koziorożców. Jak będzie im się układał ten czerwiec. Karty wcześniej oczywiście tasuję zawsze, ale przed samym filmem jeszcze raz. Co dobrego, jakie energie idą do koziorożców w czerwcu? I patrzymy, jaka jest obecna sytuacja. Co pomaga bądź przeszkadza? No chyba raczej pomaga, bo słońce. <laughs> To oczywiste, tak. Nie wiem, czy to dobrze widać. Kurczę, bo mam takie wrażenie, że to... O, może tak. E, co pomaga? Co jest podstawą? Co odchodzi do przeszłości? Co macie w głowie? Widać to w głowie chociaż? Co macie w głowie? Może niżej troszkę. O, będzie widać. Co macie w głowie? Co y, przychodzi do Was w niedalekiej przyszłości? Jakie są możliwości w danej sytuacji? Jakie są możliwości? Wpływy z zewnątrz. Co warto wiedzieć? I wynik bądź rezultat. Wskazówka. Widać tą wskazówkę? No widać. Bardzo dobrze. I z przełożenia dziewiątka buław. I już patrzymy. Obecna sytuacja u koziorożców. <clears throat> No kochani, <clears throat> przepraszam, odchodzicie od czegoś. Eee, szóstka mieczy to karta e, brama. To rozpoczynanie czegoś nowego. Jeszcze nawet nie do końca bardzo wiadomo co. Mm, tak, nie jest to tak klarowne i jasne. Ważne, że w waszej głowie powstała myśl: odchodzę. Odchodzę od miejsca, od ludzi, tu już nie. Często są to też karty przeprowadzek.
Jakichś zmian. Ale takich zmian y, głębszych, po, po przemyśleniach, tak? Po refleksji. To, to nie są zmiany, y, które podejmujemy mm, w taki sposób nagły, nieprzemyślany. Nie, nie, nie. Tam focha strzela i się obraża i, i w ogóle wyprowadzam się albo wyjeżdżam, tak? Nie, nie. To są na przykład jakieś wyjazdy, yy, no na przykład całą rodziną przenosimy się za granicę. Tu już skończyło się nasze życie, yy, wypaliliśmy się tu, nic tu już nas nie czeka, postanowiliśmy przenieść się. O, to, to są tego typu odejścia, tak? Od czegoś, co już, co już się wysyciło. I myśmy, nie tylko, że, że to się wysyciło, ale myśmy już e, przemyśleli to. To jest przemyślane. Proszę bardzo. E, co pomaga bądź przeszkadza? No, macie w kartach e, słońce, więc e, przyświeca wam dobra gwiazda. To jest dobra zmiana. To jest zmiana w pozytywnym kierunku. Nawet jeżeli czasem trochę trudna, taka, taka przygnębiająca może. Może na przykład ktoś tęsknić za, za osobami, mm, które zostawia tu w tym miejscu, tak? Ale to jest na pewno dobra zmiana, dobra decyzja, o tak powiem. Co w podstawie tej decyzji? No to, kochani, e, jakieś relacje. I teraz e, może to tak być, że na przykład wyjeżdżacie za chlebem, za pracą. A tutaj w podstawie macie kartę kochankowie, czyli albo to jest karta związku i robicie to dla waszego związku, albo to jest karta de- podejmowanych decyzji, takich świadomych decyzji, czyli pod, podjęliście decyzję wcześniej, my, myśleliście, myśleliście i to by było bardzo też klarowne yy, i uznaliście, że to będzie najlepsze wyjście z sytuacji, jeśli wyjedziecie za granicę, na przykład w kwestiach zarobkowych, macie tam, tutaj jest karta słońca, macie tam zapewnienie, że będzie praca, będzie mieszkanie, wszystko się poukłada, więc yy, ruszacie. Tak to też może wyglądać. I co zostawiacie tutaj? Co odchodzi do przeszłości? Yy, szóstka pentakli mówi o równowadze, o zbalansowaniu. Czy no, czyli zaburzacie na przykład albo y, kontakty z rodziną, no bo, no bo siłą rzeczy, jeżeli człowiek gdzieś odjedzie, zostawi bliskich, taką podjął decyzję, albo nawet wspólnie z partnerem podjęliście taką decyzję, no to niestety no, konsekwencje tego też są, tak? Są plusy i minusy, albo są plusy dodatnie i plusy ujemne. <laughs> Różnie to bywa, ale na pewno równowaga e, odchodzi do przeszłości, albo na przykład była ta równowaga wcześniej finansowa, była stabilizacja finansowa, wszystko się kręciło w dobrą stronę, była praca, byli klienci na przykład, kontrahenci, yy, wpływy, yy, wkład w pracę, tak? I to odchodzi do przeszłości. Jeśli to jest na pozycji przeszłości, to faktycznie podstawą do tego może być powzięcie decyzji, no kurczę, coś trzeba zrobić, przecież nie można tak żyć, nie mogę stać w miejscu, nie mogę nie zarabiać, nie mogę nie mieć, tak? Więc wyjeżdżacie, macie ku temu raz, że przemyśleliście to, dwa, macie tam dobre jakby notowania na to, żeby, żeby wam się tam wiodło, no i wtedy zostawiacie to świadomie, to, no bo, no bo tutaj nie ma do czego wracać, bo jeśli dobrobyt odchodzi, do, równowaga, spokój odchodzi do przeszłości, no to trzeba działać, tak? Trzeba podejmować decyzje. Czasami nawet, tak jak powiedziałam, to, to nie jest łatwa decyzja, taki wyjazd. W szóstce mieczy e, decyzję podejmujemy tak, no tak z lekkim przygnębieniem, tak? Niechętnie. Nie chcę powiedzieć, że jesteśmy zmuszeni sytuacją, ale często tak. Często tak jakby nie mamy wyjścia i to jest jedyna droga. O, to jest taki, taka, taka podróż. Te, tego rodzaju, w takim nastroju podróż. Co macie w głowie? Siódemkę e, buław. Siódemka buław e, mówi o obronie swojej pozycji i to by się zgadzało. Wymyślicie o tym, żeby utrzymać stabilizację. Myślicie o tym, żeby utrzymać e, stabilność swojego domu, rodziny, relacji, firmy. No co tam sobie chcecie, podepnijcie pod to, co komu odpowiada, ale na pewno jest tutaj takie zmaganie, odpieranie przeciwieństw, odpychanie konkurencji, no takie udowadnianie sobie i innym, damy radę. To macie w głowie, taki, taki jest plan, tak? Po to, po to jedziecie, żeby nie zostać pokonanym. I co w przyszłości? Co w przy... Oj. Co w przyszłości? Jakieś nowe pomysły, jakieś nowe rzeczy, kochani. As mieczy mówi o nowych pomysłach, o nowych drogach, o nowych możliwościach.
Tutaj się rodzi jakiś pomysł. Może być tak, że odetniecie się całkowicie od tego, co było i zaczniecie coś nowego. W jakiej materii? No tego karty za bardzo nie powiedzą na tę chwilę, nie widać tutaj, ale wygląda na to, że istnieje taka możliwość. Bo ten nowy pomysł, którego się chwycicie, albo, albo ten miecz, którym odetniecie się od starego, spowoduje, że tam będzie spora rywalizacja. Albo to będzie rywalizacja w pracy i będzie wielu kandydatów na jedno miejsce i trzeba będzie się postarać, przyłożyć, wykazać, żeby y, ktoś was wybrał. Albo będzie to walka wewnętrzna, taka, taka w środku, w was. Bo jeżeli y, ten miecz to będzie nowy pomysł, który przychodzi do was, tak? No to wtedy tu może być konkurencja, rywalizacja. Ale jeżeli to będzie miecz odcięcia się od tego, co było, no to wtedy w takiej sytuacji może to być walka wewnętrzna. Może to być na przykład odejście od tego, co było, czyli wyjechałem za granicę. No, no często tak bywa. Nie ukrywajmy, że za granicą człowiek chce zostać, tu rodzina zostaje, no i, i tak już zostaje, tak? Też nie jest tak, że osoby, które tam wyjeżdżają i na przykład zakładają od nowa rodziny, nie biją się z myślami, zostawiając tutaj dzieci czy najbliższych. Może myślą czasami o tej lepszej przyszłości dla nich. Różnie to bywa, to bez oceny. Nie oceniajmy tutaj postępowania, ale tak to jest, że albo będzie miecz jako pomysł nowych rzeczy i wtedy będzie rywalizacja o, o te nowe kwestie, albo będzie to miecz odcinający i wtedy będzie walka z samym sobą. Tak? Co macie z otoczenia? Jakie wpływy z otoczenia? Z otoczenia król buław. Król buław to on rządzi tak zdecydowanie, tak yy, działa, działa, nie stoi w miejscu. Tutaj ktoś yy, albo wam wyjdzie naprzeciw, albo was yy, ponagli, albo yy, złoży wam yy, świetną ofertę yy, i skorzystacie z tej oferty. Być może tutaj właśnie yy, w kwestiach zawodowych, a jeśli chodzi yy, o kwestie uczuciowe, no król buław to namiętny partner. To ktoś nowy, e, z pasją. Król buław e, to kochanek, e, to nowy partner, To takie zaiskrzenie, tak? Bo w buławach to mamy taką ognistą energię, czyli tu się może coś zadziać, może się ktoś z otoczenia w waszym życiu pojawić. Stąd może te bicie się z myślami, tak? Stąd może odcięcie się. Jeśli chodzi o emocje, to taka sekwencja by tu pasowała. Jeśli chodzi o yy, kwestie zawodowe, no to wtedy to będzie nowa propozycja. I trzeba się będzie szybko orientować w tej propozycji. Czyli ktoś z, po tych zmaganiach, po tych mm, rywalizacjach zaproponuje wam pracę. Yy, co warto wiedzieć? Karta gwiazdy. Warto wiedzieć, że trzeba mieć nadzieję, że będzie dobrze. Nie ma co mm, załamywać rąk, nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Jeżeli tu się odcinacie od partnerstwa, tu bijecie się z myślami i pojawia się ktoś nowy, to ta relacja jest pod szczęśliwą gwiazdą. Chciał, nie chciał, jest pod szczęśliwą gwiazdą. Jeżeli to dotyczy kwestii zawodowych, które tam będziecie rozpoczynać w tym nowym miejscu, no to wtedy pomysł przeradza się w walkę o miejsce, o ry- w rywalizację o to, żeby ktoś was wybrał, ktoś wam składa propozycję i wy ją przyjmujecie. I ta propozycja też ma bardzo dobre rokowania. Tu jest nadzieja w karcie y, gwiazdy. Jaki tego wynik? No kochani, i w kwestiach zawodowych, i w kwestiach miłosnych kapłan. Kapłan, a we wskazówce sprawiedliwość. No i teraz uwaga. Uwaga, moi drodzy, bo kapłan to stabilizacja. Kapłan to struktura. Kapłan to trwałe umowy. To śluby. Do grobowej deski związki. Sprawiedliwość wskazywałaby na, bo to jest w wyniku, a to jest wskazówka. Sprawiedliwość wskazuje tylko na to, żebyście tak, jeśli chodzi o mm, sprawy zawodowe, to dokładnie czytali umowy i podpisali te umowy po sprawdzeniu. Wtedy one mają rację naprawdę y, y, dać wam, ta, no, jak to się mówi, stała praca, tak? Pewna praca. I tutaj taka praca się rysuje. Taka współpraca się rysuje.
Jeżeli byście tutaj zrobili jakieś myki, uniki, to tutaj w tej sprawiedliwości uważajcie, bo one wyjdą na jaw. Tu się, tu nie ma pomiłuj, tak? Natomiast jeśli chodzi o kwestie y, uczuciowe, o kwestie relacji, no to trwały związek. A, a tutaj wskazówka, no trzeba będzie zakończyć pewne relacje formalnie. Czyli jeśli tu kogoś zostawiliście y, i, i otrzymaliście nową propozycję, tu przyszła do Was z nową propozycją jakaś osoba. Czy to mężczyzna, czy kobieta, to w zależności od tego, kto mnie słucha, tak? Dla kobiety przyjdzie. No, a może i nie. Może dla mężczyzny mężczyzna, dla kobiety kobieta, to też różnie bywa, nie wnikam. Jeśli ktoś przyszedł do Was z propozycją, jakiś z uczuciem, jakiś kochanek, namiętny człowiek, namiętna osoba, to też ta relacja ma szansę ślubu, usankcjonowania, tylko właśnie trzeba zakończyć stare relacje. Sprawiedliwość mówi, uważaj, zakończ sprawy, zrób to do końca, nie zostawiaj tego. Także moi drodzy, zmiany, zmiany i jeszcze raz zmiany. Eee, w waszym życiu ma szansę coś się, no powiedziałabym, diametralnie zmienić. Jakieś nowe albo okazje do zarobkowania, albo jeśli chodzi o y, relacje, zmiany partnerów. Ale to wcale, mm, tak jak tutaj mieliście, no co, co wam pomaga przy, przy tym wyborze wyjazdu, pozostawienia na przykład tych rzeczy, tych spraw, tych osób. Y, no macie tu słońce, więc summa summarum i tak to musiało się wydarzyć. Jesteście po prostu na właściwej drodze. Ja bym się tutaj niczym nie przejmowała, konsekwentnie robiła swoje. Zresztą z przełożenia ta yy, dziewiątka buław mówi o tym, że ktoś jest po przejściach, dużo już dokonał, wygrał, yy, yy, zdobył jakąś pozycję, yy, ale jest poobijany po prostu, no bo, no bo sporo przeszedł, tak? Ale jest tu zwycięstwo. Jest tu, tu, tu odniesienie sukcesu po jakichś działaniach. Tylko że to były zmagania. Także no, fajne, fajne, fajne przesłanie, coś nowego. Dobrze, że się coś dzieje. Najważniejsze, że nie ma e, uwsteczniania się, jakiejś stagnacji. Jest ruch do przodu. E, w życie kołem się toczy, więc e, trzeba korzystać, trzeba działać e, i, i na pewno tutaj e, będzie coś trwałego na końcu. To jest pod szczęśliwą gwiazdą, kochani moi. Wszystkiego dobrego na czerwiec.